Siemano strzała, cześć, witajcie. Włosy potargane, słońce mi w oczy wali, kałuże na placu są, czyli Polska. Witam was i przedstawiam wam tego byka. Tego byka, który trafił już w nasze ręce. 7530, nic innego jak traktor marki John Deere. Przeliczyłem od stycznia do połowy marca, bo od połowy marca testowałem ten traktor. Do połowy marca szukałem traktora. Na live'ach szukaliśmy, po różnych tutaj miejscowościach, akurat miałem dwa, już oglądałem. Nie nagrywałem z tych filmów, bo nic nie było pewnego. Aż, jak to się mówi, najciemniej pod latarnią. Uderzyliśmy do firmy znanej w naszym tutaj terenie, Agromix, z której jest 7.4, 7.8, co tam stoi. No i 7.7 był. I jeszcze Kubota. Czyli łącznie z tej firmy to jest teraz wzięty czwarty traktor. Tak? No tak, bo 6.6 jest czwartem. 7530. Jak widzicie, jest byk. Może tak zacznijmy od podstaw, na jakim on jest ogumieniu. Z przodu 600 na 65 R28 i z tyłu 710 710 70 R38. Trochę niższe profile niż w 7430, ale i tak jest byk. Tuz jak tuz, z wyjściami hydraulicznymi, z wyprowadzoną elektryką. Tutaj jest wiązka z maski, ale to będzie poprawione, wyciągnięta do izobasa. Izobus. Obciążnik na ten moment pożyczony od kuzyna, od Dawida, dziękuję serdecznie. To na 400, ale już jest zamówiony. Jaki jest zamówiony, to zobaczycie. Z Zuzią, którą serdecznie pozdrawiam i jej jeszcze raz dziękuję. W sobotę myliśmy ten traktor z zewnątrz, wewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze i tak czeka go mycie w karsze. No, przyjedzie firma, która tam, my na to mówimy, karszer po prostu, myje profesjonalnie i się wezmą za niego, ale i tak na ten moment co się dało, to żeśmy umyli. Co? Amortyzowana ośka, tak jak to jest w podstawowej wersji, ale w sensie w podstawowej wersji premium tych traktorów. Oświetlenie full, czyli 4 halogeny na górze, z przodu. Tutaj macie Światła też drogowe to są, tylko boczne, górne, jakbyśmy mieli z przodu coś uwieszone, jakąś kosiarkę. Kierunkowskazy, światła pozycyjne i halogen jeszcze jeden, jak i z drugiej strony też dołożony. Zbiornik większy, 400 litrów, tam 380 najwięcej lałem na ten moment. Tutaj mamy też również przełącznik od włączania, wyłączania, zasilania. Motor w tym silniku, motor w tym ciągniku, czyli silnik, to jest jednostka 6,8 litra, 205 koni na ten moment. A dlaczego na ten moment, już Wam tłumaczę. Ponieważ, czekajcie, nie do słońca. Na ten moment, ponieważ jesteśmy dogadani, że ten traktor jeszcze trafia na warsztat. Jest dość tam duża lista, nawet ja wam przeczytam, co trzeba w nim jeszcze zrobić. No i będzie podnoszona moc. Na dokładnie ile jeszcze myślimy, ale myślę około 220 taki max podniesiemy. Jest to wersja premium, jak mówiłem już. Tutaj macie przyciski na błotniku od wałka, od ramion, od trzeciej sekcji. Halogeny już jedne są nieoryginalne, ale to będzie zmienione, będą ogólnie za jakiś czas LEDowe z Wasia założone, takie bardzo podobne do tych oryginalnych. Cztery sekcje hydrauliczne, pneumatyka dwuobwodowa, jednoobwodowa, oczywiście tutaj prądy, ramiona, amortyzowana oś, co było bardzo wielkim wymogiem. Jak szukałem tego traktora, była amortyzowana oś, amortyzowana kabina, którą właśnie tutaj widzicie układ od amortyzowanej kabiny. Elektro hydrauliczne złącza, to zaraz zobaczycie w kabinie, na jakiej skrzyni on jest ten traktor. Tutaj jak widzicie zaczep do tej beczki, do Eskina, który już wam pokazywałem na wcześniejszym odcinku. No i tutaj jeszcze sobie wiszą dwa złącza od stopy, ale akurat na czwartej sekcji jest podłączony tuz, przez co mam odłączone, ponieważ stopy się nie używa cały czas, a zawsze ten obciążnik warto opuścić na noc, jak stoimy, to niepotrzebnie dusi na opony, na siłowniki muszą trzymać to wszystko i dobra. Dobra, włączymy sobie prąd i otwieramy drzwi. Nie chcę tutaj jakoś wchodzić w butach. Możecie się śmiać, możecie się nie śmiać, ale nie jest to idealnie posprzątane, ale tutaj jak widzicie podłogę wczoraj myłem. Tam tylko nie domyłem w rancie. Plastiki są jeszcze tak niedomyte jak powinny, ale zobaczcie, szyberdach.
Piękna sprawa. Ale już wchodzę i już wam pokazuję. Tylko buty ładnie wyczyszczę. Lodóweczka jest. Tylko że się nie załącza. To muszą mechanicy zrobić. Tutaj, no ale to już tak będzie, tutaj jest pęknięty plastik, ale to mi akurat nie przeszkadza jakoś w użytkowaniu tego traktora. Siłownik od kolumny kierowniczej jest praktycznie nowy, przez co ciężko się opuszcza, ale bardzo szybko wraca. O, nie ma znaczka, ale już ten znaczek mam i zaraz będę nagrywał drugi odcinek z różnych paczek, nie tylko z tego znaczka, także serdecznie zapraszam na oglądanie. Zacznijmy może od góry. Szyberdach można sobie zasunąć, wsunąć, taki bajer. Akurat pierwszy traktor, który mamy z takim szyberdachem. Otwieramy dach oczywiście. Można ładnie sobie zamknąć. Tutaj CB radio było i tutaj będzie CB radio, tylko że jeszcze nam nie zamontowali. Przekręcę może zapłon. Oczywiście, znaczy oczywiście, tak jak teraz widzicie, klimatronik, który no pierwszy raz mam do czynienia w seriach tych traktorów z klimatronikiem i naprawdę ułatwia to robotę. W sensie ułatwia. Ustawiasz sobie jaką chcesz temperaturę i koniec, kropka. Tak ma być. Także klimatronik bardzo fajnie. Tu sobie ściszymy radio, żeby nam nie hałasowało. Radio nie mamy tutaj, tylko mamy tutaj plus, minus, bo tutaj było miejsce na schowek, ale fajnie pod ręką jest, nie trzeba tutaj z przodu tak sięgać, z przodu też by nie było problemu. No plusy i minusy to tak wiecie. Tutaj ten słupek troszkę mnie boli, bo jest naprawdę pośrupany, popękany. No to jest niefajne, to mi się nie podoba. Może z czasem sobie go wymienię. To tą wodę schowamy na dół na razie. Co może Was interesować? Godziny. 10 766 godzin na ten moment. Ja nim przepracowałem, już Wam mówię ile godzin przepracowałem nim. Było 4 godziny od zmiany oleju, jak nim pracowałem. Czyli 90 godzin ja już przepracowałem w sumie w prawie 2 tygodnie. W półtora tygodnia. 90 godzin. Także no, jest co robić. Autopower. Niektórzy zwolennicy, niektórzy przeciwnicy. Wybraliśmy skrzynię Autopower 55 na godzinę, ponieważ do transportu, jeżeli ktoś umie tą skrzynię używać, jest naprawdę bajka. No jest piękną sprawą, tylko trzeba wiedzieć, jak ją obsługiwać.
Oczywiście jedno, drugie, trzecie i czwarte. Złącze, no, czwarta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta sekcja hydrauliczna. Tutaj mamy przycisk do funkcji GPS. Ten traktor jest wyposażony, doposażony w możliwość zamontowania nawigacji na dachu. Miał tą nawigację, podejrzewam kiedyś, no tylko zdjęta, bo my nie kupowaliśmy z nawigacją. O, może kiedyś, jak coś dalej wyjdzie w pole, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze przycisk od HMS-a, jedynka, dwójka, włącznik, wałka WOM. Tutaj, o, wentylator się włączył. Od ramion sobie ogarniamy, jak głęboko czy płytko sobie ten. To fajny schowek jak zawsze, to mi się bardzo podoba w tym podłokietniku. Gaz ręczny. To jak w 7.4. Tu środek, oprócz szyberdachu, tego radia przestawionego i klimatronika jest jak w 7.4. Dosłownie to samo. Ja tutaj mam niby wiecie, apteczka, nie? A tutaj mam pochowany jakiś plag, jakiś papierek, tam płyn do mycia szyb, szmatki, żeby dbać o ten traktor. Jak widzicie, tam w miarę te słupki, tą tapicerkę tam w miarę poczyściłem, ale to nie jest to, co bym chciał. Fajne jest to, fotel jest praktycznie nowy. Jest to już to obszycie tak jak jest w R-kach. Jest bogato wyposażony, bo i na bocznym, jak i, jak to nazwać, piono, no nie, że na boki pracuje i do przodu, do tyłu pracuje, co jest moim zdaniem bardzo wygodne. Tutaj to oparcie też sobie możemy wyciągnąć. Ja w sumie tak jeżdżę, bo tutaj ładnie można się oprzeć. Podgrzewany oczywiście. Bardzo fajna funkcja. No i tutaj nic innego jak w 7.4 to nie wygląda. Tylko mówię wam, tutaj plakier ładnie popsikane, żeby to się jakoś w miarę wyglądało. I niech służy, niech służy. Może sobie wyskoczymy z niego. Żebyśmy ładnie, mówię, o niego dbali. Znaczy dbali, ładnie go czyścili. Obciążnik możecie zgadywać, z jakiej firmy będzie, bo powiem wam, że będzie markowy. Markowy. I będzie... No to w sumie mogę... A w sumie nie będę mówił. Ale będzie na pewno lżejszy, tak? To na 400 to jest za dużo. Wiadomo, nie będziemy używać tutaj tych sekcji z przodu, ponieważ nie mamy w ogóle niczego takiego potrzebnego. Co bym tutaj w tym traktorze jeszcze chciał zrobić, to może wam powiem, bo mam listę. I to mam takie plus minus rzucę, co wyszczególniliśmy. John Deere. Gdzieś tutaj sobie kapie na oś, ale to bardzo minimalnie. Jest wyciek płynu, to bardzo możliwe, że z odpowietrzenia.
Z gniazd, wyciek oleju hydraulicznego. Bardzo, co dziwne, traktor szybko spada temperatura. Bardzo szybko spada temperatura. Jak wiadomo, jedziemy, wskakuje nas na 84, 86, 85, tak jak powinno być, ale bardzo szybko się wychładza. Nie wiem, o co chodzi, ale no tak to działa. Tam jakieś błędy od na przykład czujnika operatora mi raz rozłączyło jazdę, że tak jakbym nie siedział na fotelu, przez co no zatrzymało, znaczy traktor zaczął zwalniać, po prostu jakby wybiło wam bieg, ale to jest bezstopniowa skrzynia, czyli biegu nie ma. Wydaje mi się, że gumy pod silnikiem raczej do wymiany, ponieważ drgania, jak dodajemy gazu, przechodzą na kabinę, na cały traktor, ale to może źle mówię. Lodówka nie działa. Tutaj był jeszcze zaczep transportowy do niego. I jakbyście usiedli, to maska w jednym tak sobie odchodzi. One te maski w 7.4 i w 6.6 już mieliśmy sklejane żywicą od środka, a ona sobie odchodzi. No to wiecie, tak wizualnie tylko, nie? No i tutaj ten siłownik, no troszkę przepuszcza. Też jest pewnie manszety do wymiany czy coś takiego. Także ogólnie naprawdę ja jestem zadowolony, że mam w końcu, no można powiedzieć, traktor marzeń, bo rok jeździłem na ciężarówce, czekałem za traktorem. W końcu jak padła decyzja, że będzie beczka, no to była decyzja, że 7.7 lub 7.8 idzie na sprzedaż. Padło na 7.7, co nadal mnie boli, że musieliśmy sprzedać traktor. No ale sprzedaliśmy, ale jest ta perełka, mogę się cieszyć jazdą i naprawdę jestem teraz z niej zadowolony i uwierzcie mi, że będę z niej długo, długo zadowolony, bo naprawdę jest cudna. Mam jeszcze maskę, może otworzę, zerknijcie sobie co, jak, z czym. Tylko to w sobie mówię, to samo co w 7.4, 6.6. Tu jeszcze mamy EGR, co dziwne, bo w tych traktorach EGR lubi co 5-6 tysięcy się kończyć, a jest zielony, czyli jest jeszcze oryginalny. I z tego co patrzyłem, turbina też jest jeszcze zielona. I tu sobie zobaczcie. Turbina też jest jeszcze zielona, czyli jest też oryginalna. No w 7.4 padła po dopiero 19 tysiącach, więc w sumie jeszcze kupa, kupa czasu. No i tu ta blacha taka pogięta. No i wszystko. Nic. Aha, jeszcze tu wam wytłumaczę, od czego są te bezpieczniki. To są właśnie jeden, jak i drugi. Od wiązki Izobus, która jest podprowadzana tutaj przez cały traktor, ona sobie idzie. Tutaj, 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 tutaj. I wychodzi tutaj i tutaj mamy właśnie gniazdo Izobus, o którym w sumie nie powiedziałem. Ten traktor pracował z prasą Krone.
No i ona już była doposażona w izobasa. No i dlatego było dołożone ta wiązka. Ale jak jest, to jest. Mi tam nie będzie, mi to nie przeszkadza. Tylko trzeba ją jakoś troszkę inaczej poprowadzić, bo tam się trze o maskę. Dobra, kończąc wywód, ponieważ mamy już... Ile minut mamy? Kurczę. 15 minut. No to myślę, że taki odcinek akurat. Ja jeszcze lecę drugi nagrać. Z paczek paru do tego traktora. Także dajcie znać, co sądzicie o tym 7.5. No myślę, że warto było tak długo szukać, bo w końcu mam tą perełkę, którą chciałem. Inny może się nie podobać, że czemu 7.5, czemu 7.9 i jedni w drugą, jedni w drugą. Ja jestem zadowolony, jestem dumny z tego traktora. Robi robotę przy tej beczce, a ma co przy tej beczce robić. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o live'ach. Oczywiście na YouTubie filmy w piątek, niedzielę, live'y co drugi dzień. I pamiętajcie Instagram, TikTok. Trzymajcie się, szczołeczka. Cześć!